Wszyscy myślą, że wciąż ustawiam słupki na mieście. Oczywiście z perspektywy społecznego takiego aktywizmu jak PKK, no to jest na zasadzie dołożyć, tak? Znaczy trzeba zrobić więcej, więcej i więcej, ale tam za tym więcej stoją następne miliony. I niestety naszą tą rolą niewdzięczną jest to, żeby powiedzieć w pewnym momencie, no nie, jak...
Dzień dobry, ja nazywam się Marzena Gitler, a w naszym podcaście Ósma za siedem gościmy dzisiaj pana Łukasza Franka, dyrektora Zarządu Transportu Publicznego w Krakowie.
Dzień dobry. Tak jest.
Panie dyrektorze, nie będę pana szeroko <clears throat> przedstawiać, mówić o pana kompetencjach, no bo chyba świadczy o nich też to, że tym dyrektorem Zarządu Transportu Publicznego jest pan od bardzo dawna. Od którego roku? Próbowałam to znaleźć w internecie i nie udało mi się.
Sam Zarząd Transportu Publicznego od 2019, ale wcześniej jeszcze prawie 3 lata w ZIKiT-cie, w pionie transportowym byłem zastępcą dyrektora. Więc w zasadzie za transport odpowiadam już prawie 10 lat.
To proszę mi zdradzić ten sekret, że jest pan osobą bardzo rozpoznawalną, ale też bardzo kontrowersyjną. W 2020 roku nawet była petycja o odwołanie pana, pod którą podpisało się ponad 5000 mieszkańców. A jednak przeżył pan prezydenta Majchrowskiego w urzędzie i jest kolejny prezydent. Nie zdecydował się, żeby pana odwołać. Doceniają pana pracę? Jak to się dzieje?
To by trzeba było pytać na pewno przełożonych, bo trochę nie chcę wchodzić w buty prezydentów, skąd takie, a nie inne decyzje. Myślę, że obszar, którym się zajmuję, nie jest bardzo pożądany. To znaczy, to jest tak naprawdę więcej zawsze problemów, więcej kwestii do rozwiązywania niż takiego, powiedziałbym, nie wiem jak to nazwać, może splendor niedobre słowo, tak? Ale no, nie jest to taki obszar niekontrowersyjny. Po prostu te kontrowersje zawsze będą, zawsze
Czyli co, gruba skóra, wziął pan to na siebie?
trochę też na pewno, ale też zawsze od początku to też nie jest jednoosobowe, tak? Tylko to jest jednak zespół ludzi i zawsze sobie mówimy o tym, że chcemy konkretnie pewne rzeczy wdrażać, co do których jesteśmy przekonani.
Nie miał pan ochoty, żeby jednak to po prostu rzucić. Rozmawialiśmy tu wcześniej z Jackiem Ossakowskim, którego rekomendował na pana funkcję pan Łukasz Gibała, konkurując z Aleksandrem Miszalskim w ostatnich wyborach. No i pan Jacek stwierdził, że z jednej strony to ulga, że nie musi z tym bałaganem walczyć, a pan ciągle walczy z wiatrakami.
Tak, bardzo doceniam zresztą, żeby jasność, Jacka Mussakowskiego i uważam, że ma olbrzymią wiedzę i kompetencje. No pewnie szczerze się jakby wypowiedział, że wszystko ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że mamy pewien wpływ i naprawdę dużo rzeczy, fajnych projektów, z których jesteśmy dumni. Część z nich wywoływała kontrowersje. To, że się to potem skupiało na jednej osobie, no jeśli wychodzę i firmuję to swoim nazwiskiem, no to jest jasne, że potem są przypisywane mi pewne rzeczy, chociaż tak naprawdę jakby to zliczyć, to połowa, jeśli nie większość, w ogóle mnie nie dotyczy. Tylko jak już tak przylgnęło, to zostało, nie wiem, wszyscy myślą, że wciąż ustawiam słupki na mieście, chociaż nie robię od 7 lat.
No ludzie też nie do końca rozumieją, jakie są w ogóle kompetencje Zarządu Transportu, bo jest jeszcze MPK, jest Zarząd Dróg Miasta Krakowa, a tak naprawdę wszystkie uwagi spadają na pana.
Mhm.
Także te opóźniające się inwestycje, które prowadzi Zarząd Dróg Miasta Krakowa.
Dokładnie tak. Znaczy często trzeba przyjąć nie swoje grzechy, ale z drugiej strony to też jest no jedno miasto, to nie ma de facto znaczenia. Pracujemy dla prezydenta, pracujemy dla mieszkańców, tak, więc jakby nie ma znaczenia, że to się skupia, tak na to patrzę, tak, no ktoś po prostu musi firmować twarzą czy nazwiskiem niektóre rzeczy. I tak to się akurat dzieje i też nie uciekać od pewnej odpowiedzialności i tego nigdy nie robiliśmy, ja tego nie robiłem. Jeżeli przyjmujemy również kontrowersyjne rzeczy, mówimy, dlaczego to robimy, no to potem tak jest, że trochę wzbudza to u części mieszkańców krytyki, czy właśnie o wspomnianych gdzieś tam petycjach, ale z drugiej strony to, czego nie widać, a szczególnie nie widać w social mediach, które zamieniły się już w tym momencie moim zdaniem trochę w taki, nie wiem, chaotyczny w ogóle. Nie widzę tam żadnej wartości dodanej, a na ulicach czy w spotkaniach bezpośrednich bardzo często spotykam się z oceną pozytywną i te osoby też chwalą, tak, więc mam taki obraz trochę bardziej naturalny w sensie tego, że nie tylko wszyscy twierdzą, że to są kontrowersje pesymistyczne.
Muszę zacząć z panem polemizować, bo moje doświadczenia z kolei są zupełnie inne. Ja też podróżuję dużo komunikacją miejską, właściwie tylko komunikacją miejską. Od razu zapytam, a jak często pan jeździ komunikacją miejską?
Codziennie. Nawet tu przyjechałem tramwajem i wrócę tramwajem.
No więc moje doświadczenia są takie, że widzę starsze osoby, które na przystanku nie wiedzą, w jaki tramwaj mają wsiąść, bo ten tramwaj, do którego były przyzwyczajone, już tu nie jeździ. Obserwuję ludzi, którzy chcą wsiąść w swój tramwaj, ale tramwaj mija przystanek, bo jest akurat jakaś może awaria albo planowana zmiana i jedzie zupełnie gdzie indziej. Rozkładają ręce, nie wiedzą, dokąd mają pojechać. Widzę też to, że tramwaje jeżdżą z taką prędkością, że mijają mnie ludzie, którzy idą pieszo. Na przykład na odcinku od Ronda Grunwaldzkiego do ulicy Dietla. Takie rzeczy zdarzają się bardzo często. Brak informacji na wyświetlaczach, brak dobrej komunikacji z mieszkańcami.
Uważa pan, że wszystko jest okej, czy jednak macie tutaj jakieś plany, żeby coś polepszyć?
Nie, nie, nie. To bardziej się wypowiedziałem, że są głosy pozytywne, negatywne. Myślę, że komunikacja no to jest subiektywna ocena, więc bardziej moją rolą jest wsłuchiwać się w to, jak oceniają ją mieszkańcy, dla których to tworzymy. Absolutnie tak widzimy jako ZTP od wielu lat i tak staramy się działać, że ma być zorientowane na użytkownika, ma być zorientowane na pasażera.
To skąd ciągle te wpadki? No, ile razy widziałam na przystanku brak informacji o tym, że są zmiany.
Są,
Gdzieś wyświetli się może w autobusie czy w tramwaju, ale ludzie tego nie zauważają, zwłaszcza ludzie starsi.
no okej, przyjmuję wszelką krytykę, natomiast staramy się i wychodzimy też z nowymi pomysłami, w jaki sposób przekazywać informacje, bo oczywiście są media elektroniczne i tutaj myślę, że jakby to się pojawia.
To nie wystarcza.
Natomiast na przystankach zawsze były komunikaty. W ostatnich też niektórych większych zmianach planowanych staraliśmy się dodatkowe plansze informacyjne umieszczać i na przykład na wzgórzach to przyniosło spory efekt, było znacznie mniej uwag co do tego ze strony pasażerów, jednak nawet starsze osoby miały dużą planszę informacyjną na temat tego, co się zmienia. Tak też było na Rondzie Grunwaldzkim, jak zamykaliśmy Salwator. Najtrudniejsze do panowania informacyjnego są takie, nazwijmy to awaryjne, tak, sytuacje, nawet w ostatnich dniach, no praktycznie codziennie gdzieś coś się zdarza, jest wypadek, jest jakaś awaria zwrotnicy, tramwaj się wykoleja, samochód, który zatrzymał się na długiej.
Samochód, który zatrzymał się na długiej. Szyna, która się wybrzuszyła.
Dokładnie, więc no, może bardziej awaryjne, bo akurat szyna czy takie rzeczy bardziej przewidywalne, no szyna nie powinna się wybrzuszać, mówiąc prosto, tak? Więc powinniśmy tak to wszystko, tą infrastrukturę utrzymywać, ale nie unikniemy sytuacji, w których jakieś są objazdy i tutaj skuteczna informacja z pasażerem wyświetla się zawsze na pasku informacji pasażerskiej, taka informacja. No ale też ona faktycznie jest elektroniczna, może dla osób słabiej widzących może nie być wystarczająca. Też nie wiedzą wszyscy, że tam jest ta informacja. Nie zawsze są te słupki na przystankach autobusowych, bo na tramwajowych są niemal na wszystkich. Staramy się szukać rozwiązań, no ale jest to gdzieś podawane głównie niestety w mediach elektronicznych, prawda? I myślę, że jakąś zmianą na plus powinno być standard informacji pasażerskiej generalnie. W nowym przewoźniku autobusowym zostało już wprowadzone. Teraz rozmawiamy na ten temat też z MPK, co w jaki sposób mamy wyświetlać i na pewno będziemy zwiększać ilość tej informacji, która jest w pojazdach, tak żeby wiedzieli pasażerowie, że nagle jest jakaś awaria i jedziemy objazdem. Motorniczowe czy kierowcy zawsze mają obowiązek poinformować o tym, tak?
Na to zwracamy, uczulamy też kolegów z MPK, że no to musi być, bo pasażer nie może być zaskoczony, że nagle tramwaj pojechał w innym kierunku.
Tak się dzieje niestety.
Więc no, na pewno będziemy dążyć do tego, żeby ta informacja, mamy też, chcemy w tym roku zamontować dodatkowe ekrany na najważniejszych węzłach.
Zamontowaliście na rondzie grunwaldzkim, się nie wyświetla.
Na rondzie Grunwaldzkim, w którym miejscu?
A była tak, na przystanku autobusowym to był taki powód do dumy, że mamy tam już tablicę.
Ale to mówimy o tym starym systemie jeszcze. My w tej chwili wymieniamy, bo one już mają chyba kilkanaście lat i te tablice zostaną wymienione na nowoczesne, które będziemy mieli większą elastyczność w tym, co tam wpisujemy. I właśnie, żeby komunikować odnośnie zmian dużych, taka tablica jest też na przykład na Pawiej, czyli te komunikaty bieżące również tam wyświetlać, żeby taka informacja docierała do pasażerów.
Przejdźmy do kolejnego ważnego tematu o budżecie przeznaczonym na komunikację. Czy uważa pan, że ten budżet jest wystarczający? Czy udaje się panu to jakoś spiąć? Czy uważa pan, że potrzebne są kolejne podwyżki cen biletów? Bo czy mamy się tego obawiać, że znowu bilety miesięczne będą droższe?
Powiem tak. Moją rolą jest organizować transport
Ile wydajecie na budżet, na komunikację?
tyle, ile dostajemy. Znaczy ja nie ZTP nie jest jakby sam nie kreuje finansów, tylko otrzymuje pieniądze z budżetu, generując przychody z biletów, tak?
Czyli?
Czyli my określamy taryfę. No i w tej chwili na grubych liczbach, żeby nie wchodzić w miliony, gdzieś mniej więcej 1 100 000 000 to są koszty funkcjonowania komunikacji rocznie. Przychody z biletów są na poziomie 400 milionów, czyli już nawet nie 40%. Kraków był miastem, które zawsze dążyło do tego, że co najmniej połowa była kosztów pokrywana z biletów. No to się zmieniło, odkąd jakby jest właśnie dyskusja o cenach biletów. I tu ścierają się dwie kwestie. Po pierwsze jest oczekiwanie społeczne, które moim zdaniem wynika w głównej mierze nie z samej ceny biletu, co generalnie wyższych cen wszystkiego, tak? Znaczy cena biletu na przykład miesięcznego to jest pewien koszyk opłat stałych, które mamy. Prąd, czynsz, inne rzeczy, tak, które musimy zapłacić i dochodzi dokładnie.
I zaczyna nam brakować na bilety.
I wtedy ten bilet dla siebie, dla rodziny, on zwiększa jeszcze te koszty stałe. Natomiast sam bilet, ostatnio moja dobra znajoma powiedziała mi, słuchaj, ja na studiach wydawałam więcej 20 lat temu na bilet, jak była zaskoczona tym, że dzisiaj bilet to jest 90 zł, a ulgowy 45 miesięczny, tak? Jeżeli jeździmy po Krakowie. Weźmy pod uwagę, 20 lat temu, nie? Ja miałam stypendium 200 zł i 45 czy 50 zł wtedy szło na bilet miesięczny, więc jakby Ta relacja, a zobaczmy jak koszty. Koszty podwoiły się w zasadzie w ostatnich, no nie wiem, czy 5-7 latach, nie? Jakby cały czas jest to pytanie, okej, zrozumiałe jest oczekiwanie społeczne, że już nie chcemy więcej obciążeń finansowych, bo to są obligatoryjne, tak? Musimy codziennie dojechać do szkoły, do pracy, ale z drugiej strony musimy też widzieć to, że te koszty rosną. I miasto szuka rozwiązań. No na razie jest pewne, nazwijmy to, podsumowanie po stronie wpływów, no i władze miasta, prezydent, skarbniczka będą musieli w pewnym momencie podjąć decyzję, ok, czy to, co mamy założone z wpływów z biletów na ten rok, jest wystarczające, czy też trzeba zrobić podwyżkę.
Są jeszcze radni i tak naprawdę to oni też decydują o budżecie, ale wróćmy jeszcze do tego, co jest tak bardzo krytykowane.
Oczywiście.
Wspomniał pan, że szanuje pan Jacka Mossakowskiego, prowadzona przez niego Platforma Komunikacyjna Krakowa ciągle was punktuje. Ostatnio pojawił się post, w którym były konkretne linie wymienione, na których pojawiły się cięcia. Też pojawiają się tam bardzo często robione przez mieszkańców zdjęcia, które pokazują, jak bardzo zatłoczone są krakowskie tramwaje czy autobusy, że właściwie trudno w godzinach szczytu czasami już do niego wsiąść, a z kolei godziny, czyli ten częstość tych poszczególnych linii się wydłuża i że właściwie 8 minut na przystanku, czekając na swój autobus, to jest właściwie norma, że się nie da stać krócej. Jesteście w stanie to rozwiązać, czy to właśnie wiąże się z tym budżetem?
Ale to jest też czas akceptowalny, że powinniśmy nie czekać więcej niż te kilka minut. No jakby to jest pewien standard, my przyjmujemy, że idealnie jeśli to jest 5-7 minut, bo to jest coś do zaakceptowania, tak? Najgorzej, jeśli byśmy musieli stać 20 minut czekając na tramwaj czy na autobus. Co do zasady, żeby była jasność, uważam, że takie platformy jak PKK dobrze, że są, dobrze, że nas punktują, dobrze, że są takim watchdogiem, który patrzy na to, co robimy. Absolutnie zawsze odnosimy się do tego na zasadzie argumentacji, tak? Czyli jeśli gdzieś tam jest podawane argumenty, to albo je bierzemy pod uwagę, albo odrzucamy, bo też czasami zdarzają się w naszej opinii jakby nieuzasadnione, bo to nie jest tak, że wszyscy są, czy PKK jest nieomylne w tym zakresie, ale bardzo dobrze, że to gdzieś, ja uważam, że zawsze w każde funkcjonowanie, każde decyzje, jeśli podlegają ocenie, to są po prostu lepsze, efektywniejsze. Co do meritum. Mamy jedną zasadniczą kwestię, to jest efektywność tego, co organizujemy. To jest 1 100 000 000 złotych. I mamy coraz więcej danych odnośnie pasażerów. Więc moje pytanie brzmi, oprócz zatłoczenia na przykład na 50, które jest jasne, to z tym nie polemizuję, ale czasami zgłaszane nam są, ta linia jest przeciążona. Wchodzimy w dane i przeciążony jest 1 czy 2 kursy na 100 dziennie, nie? Rano. Czy to jest przeciążona linia? Kurs jest przeciążony. Czyli na ten temat często ten kurs jest przeciążony, bo opóźniony jest na przykład jeden autobus względem drugiego i to się często dzieje na korytarzu Z Wielickiej przez Kamieńskiego, czyli tak naprawdę gdyby zgodnie z rozkładem jechały autobusy, rozmnożyłoby się pasażerowie na 3, ale każdy wsiada do pierwszego, który podjeżdża.
Na 3 albo na 2.
Nie myśli w kategoriach, że za 2 minuty podjedzie luźniejszy autobus. I naszą rolą jest szukać rozwiązań, bo to nie o to tylko chodzi, żeby dokładać i dokładać i robić 1 200 000 za chwilę, tylko oczywiście z perspektywy społecznego takiego aktywizmu jak PKK, no to jest na zasadzie dołożyć, tak? Znaczy trzeba zrobić więcej, więcej i więcej, ale tam za tym więcej stoją następne miliony. I niestety naszą tą rolą niewdzięczną jest to, żeby powiedzieć w pewnym momencie, no nie, jakby jeżeli wozimy kilkunastu pasażerów w jakimś kursie, jest równolegle też autobus i ten pasażer mógłby poczekać kilka minut dłużej, to powinniśmy jednak optymalizować te przejazdy. Zresztą gdzieś tam nam wypominają panowie z PKK, OK, że tutaj zrobiliśmy redukcję połączeń, ale zazwyczaj pokazujemy, że gdzieś wzmocniliśmy, tak? Właśnie między innymi w oczekiwaniach mieszkańców, czyli nie jest tak, że tylko gdzieś są przycięcia, bo ten budżet staramy się zawsze bilansować, lepiej wydatkować, lepiej organizować, choć oczywiście dla kogoś oznacza to jakąś subiektywną stratę, dla kogoś z kolei poprawę.
Znaczenie komunikacji miejskiej tak naprawdę rośnie. Miasto chce wprowadzić strefę czystego transportu. Państwo, żeby usprawnić komunikację, też wprowadzaliście zwężenia pewnych dróg, za co bardzo nienawidzili was krakowscy kierowcy. Ta strefa tak naprawdę będzie też jakby wyzwaniem dla was, bo jeśli mniej samochodów jedzie do miasta, będzie może mniejszy smog, no ale ludzie powinni móc zmieścić się w tych wszystkich tramwajach i autobusach. Czy uważa pan, że w ogóle Kraków może teraz prowadzić tę strefę, czy jednak powinien ją odłożyć? Bo wydaje się, że ciągle brakuje miejsc przesiadkowych, gdzie ktoś dojeżdżający mógłby zostawić swój samochód i przesiąść się w komunikację.
Znaczy park and ride'ów na terenie miasta nie zrobimy systemu, który obsłuży ruch aglomeracyjny. To jest nierealne, nie mamy tyle ziemi
To gdzie ci ludzie ten samochód mają zostawić? Uważa pan, że
w gminach swoich, w których mieszkają. Jeśli mówimy poza Krakowem. W Krakowie komunikacja powinna nadążać za potrzebami. Ona nadąża co do zasady, bo dzisiaj jak patrzymy na napełnienia nawet szczytowe, to wciąż mamy w większości, niemal we wszystkich liniach, bufor na to, żeby przyjąć następnych pasażerów, tak? Ja jeżdżę od strony Bronowic i tam w tramwajach to napełnienie można spokojnie jeszcze na poziomie, nie wiem, 1000 na godzinę pasażerów przyjąć. Natomiast problemem są oczywiście pojedyncze kursy, to co powiedziałem, przeciążone, czyli nie wiem, na tym wspomnianym z Bronowic przyjeżdżają dwa autobusy aglomeracyjne na raz, wysadzają 150 pasażerów i oni wszyscy do jednego tramwaju wsiadają, tak? Mamy, bo akurat ten, który przyjechał, nie czekają na następny, bo wszystkie jadą pod bagatelę.
to już pan mówił.
Dokładnie, więc jakby nad tym to jest pewnym wyzwaniem, jak tym zarządzać, co do jakby tutaj konkretnych kursów, ale jeżeli mówimy o tym, czy jesteśmy w stanie przemieszczać się i przyjąć następnych pasażerów w komunikacji na terenie miasta, tak. Czyli mamy zdolność do tego, żeby tych, którzy na przykład nie będą poruszać się swoim samochodem, mieli alternatywę w postaci autobusu i tramwajów. Dostępność też do transportu zbiorowego zwiększamy, żeby do przystanku nie było daleko, dlatego są nowe linie niedawno uruchomione jesienią, czy teraz nawet w tym roku. Więc natomiast oczywiście aglomeracyjnie jest już, czy metropolitarnie, większe wyzwanie, bo to są pojazdy wjeżdżające z gmin, gminy
Gminy teraz protestują.
fajnie, że protestują, w pełni to rozumiem, ale my musimy myśleć z perspektywy zdrowia naszych mieszkańców, tych, którzy poruszają się po przysłowiowych alejach i wdychają potem z rur wydechowych samochodów, które wjeżdżają z gmin.
Panie dyrektorze, może przejdźmy jeszcze do jednego
Gminy... Tylko jedna rzecz, podsumowanie, że musimy patrzeć na to tak, że też rolą gminy jest to, żebyśmy transport zbiorowy kształtowali jeszcze silniejszy niż jest, żeby właśnie dać alternatywę, bo w Krakowie sobie moim zdaniem spokojnie poradzimy.
tematu. Korzystając z tego, że jest pan gościem w naszym studiu, no nie mogę nie poruszyć tematu, który już spędza sen z powiek mieszkańcom pewnej części Krakowa. Chodzi o remont mostu grunwaldzkiego. Wydaje się, że właściwie tory tramwajowe nie są w stanie pomieścić tych tramwajów, które powinny na przykład jechać ulicą Kalwaryjską, że zakorkuje się most, że samochody nie będą mogły przyjeżdżać Kalwaryjską, no bo będzie tak dużo tramwajów. Czy uważa pan, że w ogóle jest to możliwe, że możecie temu sprostać, że to miasto się wtedy całkiem nie zakorkuje, tym bardziej, że planowany jest też wtedy remont przy Teatrze Bagatela. Ja osobiście jestem bardzo tym zaniepokojona.
Nie, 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 to tak nie działa, bo w momencie mostu grunwaldzkiego, remontu, według założeń, które Zarząd Dróg przekazał, czyli od maja tego roku, no mniej więcej chyba do końca roku, jedyny remont, jaki się nałoży, to jest węzeł Piłsudskiego, tak? Czyli nie Bagatela, tylko tutaj węzeł między Filharmonią a Bagatelą. On jest trochę, ma jednak mniejsze znaczenie, nie odcina Bronowic, do Cichokącika nie ma aż takich dużych potoków pasażerskich i tylu linii. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, na pewno będą utrudnienia, to nikt nie wątpi, ale no prawda jest taka, że niestety ten most doszedł już do granic swoich możliwości i nikt nie weźmie odpowiedzialności dzisiaj za to.
To jest jasne, tylko jak rozwiązać ten problem? Ja wymieniłam panu pewne konkretne rozwiązania.
No nie wybudujemy nowego mostu.
Uważa pan, że tramwaje się zmieszczą i że na tym wąskim odcinku kalwaryjskim, gdzie są i samochody, i tramwaje na tej samej linii, że w ogóle będzie miejsce dla samochodów?
Nie, uważamy, że się nie zmieszczą, tym bardziej, że są wyjazdy z zajezdni Podgórze, czyli szczególnie w szczytowych momentach.
Borek Fałęcki, Czerwone Maki, Łagiewniki.
Tak, czyli regularne kursy plus tramwaje, które wyjeżdżają na linię, będą miały tylko jeden korytarz.
I z tego co wiem, Zarząd Dróg wraz z inżynierem ruchu, który przygotowuje organizację ruchu, przygotowali propozycję rozcięcia ruchu drogowego na Kalwaryjskiej przy Smolki, taka jak była, jak był remontowany ten odcinek. Czyli ten przejazd będzie możliwy tylko bocznymi ulicami dla samochodów, natomiast nie przez Kalwaryjską, żeby właśnie nie skumulować ze sobą razem tramwajów i samochodów. Czy taki będzie zatwierdzony? Mam nadzieję, że tak, ale to jakby jest po stronie tych, którzy oceniają warunki ruchowe, czyli głównie inżyniera ruchu.
Nie wyczerpaliśmy wszystkich tematów. Mam nadzieję, że wróci pan jeszcze do naszego studia i umówimy się za jakiś czas, bo właściwie tych pytań do pana jest bardzo dużo. Ja dziękuję dzisiaj za spotkanie i zapraszam do oglądania naszego podcastu Ósma za siedem w każdy wtorek i czwartek, dokładnie o tej godzinie, o 7:53.
Dziękuję za zaproszenie.
Subskrybujcie, lajkujcie nasz kanał, jeśli podoba się Wam to, o czym rozmawiamy, piszcie o tym, kogo chcielibyście, żeby zaprosić do studia. A w kolejnym naszym odcinku będziemy rozmawiać z przedstawicielką akcji ratunkowej dla Krakowa, więc będzie dużo i o krakowskiej, ale też o małopolskiej zieleni, o lasach społecznych. Zapraszam.